No, dosyć ładna rybka. Spokój. Jest rybka. Witam serdecznie na kanale Pike King. Mam dwie godzinki, postanowiłem wyskoczyć na wodę. Wieje niesamowicie, stanąłem w cichym miejscu, tutaj gdzie nie ma wiatru, jest osłonięte drzewami, ale na jeziorze jest masakra. Dzisiaj wszystko oczywiście trolling, głęboko, woblery duże, tylko duże, schodzące głęboko, do 15 metrów. No i będę próbował, zobaczymy, co się uda, czy coś się trafi, czy się nie trafi, no ale będę próbował. Także słuchajcie, życzę Wam miłego oglądania i do zobaczenia w filmie. Na razie, hej, cześć. No pływam, ale warunki są fatalne. Schowałem się w miejsce, gdzie jest trochę ciszej, ale tak naprawdę to tutaj nie jest cicho. Jest trochę tylko mniejsza fala. Niesamowicie. No to nic, wyskoczyłem na dwie godzinki. Wiatr będzie zabierał głos, no ale to nic. Nie poddajemy się i dajemy dalej. Jest rybka. Nie, jednak nie zszedł. Jest, jest, jednak jest. Ale to chyba nieduży. Raczej coś tam jest, ale nie jest to nic dużego. Wariował, szalał. Oj, maleństwo. Maleństwo. Taki szczupaczek.
Taka malutka rybka. No, 47 cm. Taka zabaweczka. Niech wraca. Poszedł. Jest wiecznie, ale zameldował się pierwszy szczupak. A dosyć ładna rybka. Spokój. Około 3 kilo. Dosyć dobrze wcięty. No i dobra. Bardzo ładnie.
Zaraz go zmierzę mniej więcej. No, 80 cm, także. Rybka do wody i lecimy dalej. Taka osiemdziesiąteczka. Rybka fajna. Mam nadzieję, że będzie na ile widać. Wraca do wody. A ja wracam do domu. No i dobra, kochani. Moje dwie godzinki minęło bardzo szybko. Popływałem, fala jest bardzo duża, pływało się bardzo ciężko, co będzie zresztą widzieliście na filmie. Naprawdę warunki były do trollingu bardzo, bardzo ciężkie. No, siadła jedna ryba, wydłubana. Troszkę na siłę, no ale jest 80 cm. Wróciła spokojnie, bezpiecznie do wody. Ja już się zbieram. Wracam do domku. No i cóż, jeżeli podobał Wam się filmik, pamiętajcie, postawcie łapkę, dajcie komentarz, dajcie suba i trzymajcie się. Do zobaczenia kolejnym razem. Na razie, hej.